Cześć, nazywam się Łukasz Kaźmierczak i dzięki moim działaniom klienci pozyskują o 50% większe odszkodowania. W tym materiale przybliżę Wam temat pozyskiwania strat poniesionych przez osoby poszkodowane w wyniku wypadku komunikacyjnego. Z uwagi na fakt tego, że jest to dość rozległy temat, rozbiję go dla Was na kilka części. Oto pierwsza z nich. Zapraszam do oglądania. Każdy wypadek niesie za sobą krzywdę i straty finansowe. Takie straty bywają mniejsze lub większe, jednak nieważne, czy mowa o zwykłym rozstroju zdrowia, czy poważnym wypadku, w wyniku którego poszkodowany pozostaje niezdolny do normalnego funkcjonowania przez resztę swojego życia. W takich czy innych okolicznościach ubezpieczyciel lub w przypadku jego braku fundusz ubezpieczonych bądź sam sprawca ma obowiązek wypłacić nam zwrot wszystkich poniesionych kosztów i strat, jakie są wynikiem tego danego wypadku, pod warunkiem, że strata lub poniesiony koszt jest wynikiem lub bezpośrednią pochodną tego wypadku. Na przykład utracone dochody, koszt lawety, jaka zostanie zamówiona, gdy nie posiadamy ubezpieczenia AC, OC lub Fully Comprehensive. Koszty transportu, koszty rozbitego telefonu, który bywa często i służy nam jako na przykład nawigacja. Koszty uszkodzonego fotelika dla dziecka. Jeśli wypadek był poza granicami, koszty na przykład biletów lotniczych. Koszty parkingu to bardzo ważny koszt, który bliżej omówimy w późniejszym czasie. Koszty wyceny pojazdu, bo czasami musimy zapłacić warsztatowi za na przykład przygotowanie takiej wyceny. Koszty zabiegów rehabilitacyjnych. Koszty wynajmu samochodu zastępczego to bardzo ważny koszt, który wymaga szczególnej uwagi, dlatego bliżej omówimy to w kolejnym materiale. Koszty opieki, na przykład w szczególnych wypadkach wymagana jest 24-godzinna opieka pielęgniarki oraz wiele, wiele, wiele innych. Aby otrzymać zwrot z tytułu takiej straty, należy pamiętać, że wszystko musimy udowodnić i odpowiednio uzasadnić. Nie wystarczy tylko powiedzieć, że wydałem XYZ, proszę o zwrot. To tak nie działa. Nikt Wam na przysłowiowe piękne oczy nic nie zwróci. Jak to zrobić? Polecam każdemu poszkodowanemu, aby jeśli to możliwe, tuż po zaistniałej szkodzie założył sobie w domku drobny folder, do którego będzie zbierał rachunki oraz zapisywał wszystkie poboczne koszta, jakie ponosi w wyniku tego konkretnego wypadku. Proszę mi zaufać, że często jest tak, że likwidacja szkody nawet tej pozornie znikomej przerasta nasze wyobrażenia i bardzo często słyszę z ust moich klientów: nie spodziewałem się, panie Łukaszu, że tak mogłoby to właśnie wyglądać. Podam Wam teraz przykład z życia. Ostatnio klient, który miał bardzo klasyczny wypadek, został po prostu uderzony w tylną część pojazdu. Samochód został dość mocno zniszczony. Klient na domiar złego doznał rozstroju zdrowia i powiedział mi, że a, panie Łukaszu, szkoda tracić czasu, ja nie będę zbierał tam żadnych rachunków. Pewnie generalnie rzecz biorąc i tak nic nie dostanę, albo co tam się może zresztą uzbierać. Po namowach wspomniany klient zrobił sobie jednak taki folder i co się okazało? Sprawa trwała około 6 miesięcy.
I kiedy dokonywaliśmy podliczenia jego strat po finalnym oczywiście rozliczeniu, a to wyjazdów na fizjoterapię, a to wyjazdu na komisję lekarską, gdzie trzeba było na przykład zapłacić za parking, a w międzyczasie pojawiły się jeszcze jakieś leki przeciwbólowe. Pan musiał jednak kupić sobie nowe oprawki, ponieważ okulary na przykład, jakie miał na nosie tego dnia, zostały również uszkodzone. Czekając na samochód zastępczy musiał pilnie odebrać dzieci ze szkoły. I w tym celu zamówił taksówkę. Zwyczajnie okazało się, że niby taki grosik do grosika nic nie zmienia, a jednak pan otrzymał dość fajny zwrot sporej ilości pieniędzy, które zresztą i tak wydał. Mówię o tym, bo często jest to temat bagatelizowany. Często też wielu klientów budzi się na sam koniec postępowania, kiedy jest już za późno. Panie Łukaszu, ale jeszcze to, albo to. Musimy przedstawić rachunek, paragon, fakturę, cokolwiek za daną stratę. Bez tego ani rusz. Teoretycznie pod warunkiem, że posiadamy taki dokument, ubezpieczyciel powinien nam zwrócić poniesiony każdy koszt. Najważniejszym jest jednak to, aby pamiętać, że ubezpieczyciel ma obowiązek, aby zapłacić Wam za wszystkie poniesione koszta, ale Waszym obowiązkiem jest, aby je minimalizować. Co mam na myśli? Podam Wam teraz kolejny przykład życia, kiedy to poszkodowany w wyniku wypadku bez konsultacji z lekarzem i bez skierowania na własną rękę zdecydował się, aby udać się na fizjoterapię. Nic w tym dziwnego, gdyby nie fakt tego, że dał się namówić przez specjalistę, który zaproponował mu coś w rodzaju takiej aromaterapii, trochę niestandardowego leczenia, w jego ocenie tego specjalisty bardzo skutecznego w działaniu. Poszkodowany wydał dość sporą sumę i wydawało mu się, że skoro spełnia wcześniej wymienione przeze mnie warunki, to może oczekiwać pełnego zwrotu, twierdząc, że skoro wydał takie pieniądze i ma oczywiście potwierdzenie, to mu się należy pełny zwrot. W tym przypadku ubezpieczyciel odmówił wypłaty, stwierdzając po pierwsze, że poszkodowany nie posiadał wskazań do takich zabiegów. Decyzja na dodatek nie była poparta żadnym skierowaniem. Dwa, koszt takich zabiegów był 3 razy większy od zwykłego leczenia. Forma takich zabiegów była bardziej ukierunkowana na relaks niż na terapię manualną, która to tak naprawdę jako jedyna forma w takim przypadku mogła przynieść oczekiwany rezultat. Więc pan wydał po prostu pieniążki na własne życzenie w zakresie, powiedzmy, takiego aspektu, który nie do końca miał założenia, ażeby poprawić jego stan zdrowia w tym konkretnym przypadku i okoliczności. Pamiętajmy, że zabiegi fizjoterapeutyczne mają mieć w dużej mierze formę manualną, czyli w postaci takiego miksu specjalnych technik masażu i ćwiczeń, które powinny pomóc nam w powrocie do stanu sprzed wypadku. Pamiętajcie również, ubezpieczyciel to firma. Firma musi zarabiać, aby istnieć. Nie dajcie im żadnego powodu, aby zaniżyć wysokość waszego roszczenia lub nie wypłacić wam i tak należnych po części kosztów. Każda jest sprawa na tyle dobra, na ile jesteście ją w stanie udowodnić. Do tego tematu jeszcze wrócimy, ale na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o podstawowe informacje związane z tematem kosztów. Pytania, wątpliwości? Osoby zainteresowane zachęcam do bezpośredniego kontaktu ze mną. Z przyjemnością omówię z Wami każdy aspekt Waszej sprawy. A teraz zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!